Ewa Zajączkowska od Mentzena ostatnio już naprawdę przebiła samą siebie w głupocie i manipulacji, którą stosuje. Pani Ewa wstawiła na Facebooka post, w którym napisała, że Ministerstwo Edukacji planuje wprowadzić w polskich szkołach język ukraiński i też język ukraiński na egzaminie ósmoklasisty. Pani Ewo, tak pani hejtuje Ministerstwo Edukacji, no a powiedzmy sobie szczerze, oboje byśmy na tym zyskali, gdyby pani rzeczywiście zaczęła z nimi jakąś współpracę i sobie powtórzyła lekcję czytania ze zrozumieniem albo to, jak odróżnić kłamstwo od prawdy. Jest pani po prostu pośmiewiskiem dla ludzi, którzy choć trochę cenią sobie prawdę. No bo ile czasu, niech pani powie szczerze, zajęłaby pani taka weryfikacja tego, czy to, co pani przeczytała w Republice najprawdopodobniej a propos właśnie Ministerstwa Edukacji, jest prawdą, czy nie. No to jest kwestia dosłownie 5 minut. Ale też pani Ewa Zajączkowska to nie jest jakaś randomowa osoba w Konfederacji. To jest rzecznik prasowy Konfederacji, czyli osoba, która powinna umieć robić takie podstawowe rzeczy jak weryfikacja informacji, czy są prawdziwe, czy fałszywe. Pani Ewa nie dość, że wprost okłamuje Polaków i też przecież swoich wyborców, to też brata się z Niemcami, z partią AfD, która jest wprost za zniesieniem sankcji na putinowską Rosję. I szczerze mówiąc, myślę, że Ewa Zajączkowska też jest zresztą za zniesieniem sankcji na Rosję, tylko po prostu boi się o tym powiedzieć, bo jednak większość Polaków totalnie tego nie popiera. Wbijajcie na mojego Discorda, link w bio, do zobaczenia.